In Atlanta, just to lean the family.
Siemano widzowie, Dzi- y, z tej strony Oliver Cox i dzisiaj zagram sobie w Stumble Guys. E, Dokładnie tak, zagram sobie w Stumble Guys. Ym, I jest to trzeci odcinek. W poprzednim udało mi się wygrać. Ym, No trochę szczęścia miałem w poprzednim, ale udało mi się wygrać. I przyciszyłem troszkę muzyczkę w grze, bo zobaczyłem, że w poprzednim odcinku prawie w ogóle nie było mnie słychać niestety przez muzykę z gry. Ale dobra, ja już nie przedłużam i lecimy. Ogólnie dziś, dzisiejszy odcinek jest nietypowy, bo będziemy robić challenge. E, Ten challenge polega na y, tym, że tutaj będziemy, de, be, koło fortuny będzie decydować, ile mm, skoków mogę wykonać y, w danej rundzie. Mam nadzieję, że nie będzie to na przykład sześć, bo to jest najmniejsza liczba, ile może być. Dlatego ym, sobie otwórzmy najpierw darmowego spina w ogóle. Dobra, i co wypadnie? Uwaga. O! Aj, szkoda, że pięć żetonów, bo tam było sto pięćdziesiąt klejnotów do yy, trafienia, ale dobra. Trafiliśmy pięć żetonów, także dobra. Y, Losujemy teraz w takim razie, ile będę razy mógł skoczyć w rundzie, także kręcimy. Uwaga. jedenaście skoków mogę wykonać w rundzie. Dlatego no co, lecimy. I ja już nie przedłużam. Ok, widzowie, mamy Ice Hikes, Hikes. I mogę wykonać tylko jedenaście skoków, dlatego no co, lecimy. Nie będzie to łatwe, ale... Kurde, skoczyłem już raz. Zapomniałem, że mam ten challenge. Dobra, więc już dziesięć razy tylko mogę skoczyć. Ale dobra. Ej, wow! Nie! Okej. Jak to nas odbije, to, to się nie liczy, nie? Dobra, to już, już jeszcze osiem razy mogę skoczyć, ale w tej gierce akurat się rzadko skacze, kiedykolwiek, dlatego no. Dobra. I cyk. Chyba mogłem jeszcze pięć lub sześć razy podskoczyć, więc bardzo dobrze. W ogóle gościu ma skina coś specjalnego i odpadł w pierwszej konkurencji. Więc jestem, e, udało mi się. Więc fajnie. No i co? Lecimy kolejną konkurencją. Ok, widzowie, mamy block dasha, możemy to skoczyć jedenaście razy, a to może być ciężkie, bo wiecie, e, w block dashu się bardzo często skacze, dlatego no mam nadzieję, że nie odpadnę tu. Także dobra, mamy jedenaście skoków. Oj, dobra. Chociaż tu w sumie nie muszę skakać, o właśnie. Więc to jest dobre. Okej. Dalej mam jedenaście. Okej. Ja w ogóle nie... Ej, ja to zrobię bez podskoku.
Okej. No, łatwo idzie na razie. W ogóle ani razu nie skoczyłem. I zero osób odpadło, to jest mega dziwne. Jakimiś koksami chyba gram. Dobra. O, jedna osoba już odpadła, okej. Okej, pierwszy raz musiałem skoczyć. Więc już... Okej. Więc mam jeszcze chyba dziewięć skoków. O kurde. osiem skoków. Okej, mam osiem skoków. O wow, uderzył mnie gościu. Dobra. Yy, sześć skoków. Kurde, ej nie, o dobra. Uff, bałem się, że już odpadnę szczerze, bo już trochę stresik. Ale dobra, jesteśmy w finale i to jest, to jest właśnie mega super, bo udało mi się dotrzeć do finału yy, w mojej pierwszej rundzie, więc to może być to, dobra. Okej, widzowie, mamy super slajda, niestety to się bardzo często skacze i tego się obawiam. Także dobra. Okej. O nie, popchnęli mnie. Dobra, wiem, że zmarnowałem jeden skok, ale no... Okej. Jak skaczę na trampolinie, to się nie liczy, myślę, nie? Dobra. Więc... Yy, dobra, cyk. Nie, widzowie, wypadłem. Nienawidzę. Ja nie lubię strasznie tej konkurencji w ogóle, no. Ale... Dobra. Cyk, mam jeszcze chyba siedem skoków, więc no słabo, słabo, naprawdę. Okej, mam sześć skoków. No nie, raczej się nie uda to. pięć skoków mam. No nie, bardzo słabo. cztery skoki. No nie, nie udało się. No ale byłem blisko przynajmniej, nie? Tyle. Mm, także niestety nie udało się wygrać za pierwszym razem, ale dobra, lecimy dalej. Zobaczymy, ile razy będę mógł podskoczyć y, tym razem. Dlatego cyk, odbierzemy sobie nagrody i ym, zobaczymy, ile razy tym razem będziemy mogli podskoczyć. Dobra. Oj, mam nadzieję, że nie będzie sześć, bo jak sześć, to to coś czuję nie będzie łatwo. O nie, o nie. dziewięć, okej. dziewięć razy podskoczyć mogę. No jest troszkę gorzej niż było przed chwilą, ale dobra. Mam nadzieję, że się uda. dziewięć razy podskoczyć mogę, okej. Dobra. Znowu to jest, a tutaj raczej mi się uda, bo to jest, tutaj nie trzeba skakać tutaj w ogóle, więc no. Aj! Nie! Kurde, zmarnowałem dwa skoki teraz. Siedem mam już tylko. A jak zabraknie mi skoków, widzę, to trudno. Wtedy to ten. O nie, podskoczyłem niechcący.
Sześć skoków. Ty. Ej, jest słabo trochę. Staram się nie skakać. Nie, nie było jak. Dobra, pięć skoków mam. Ej, nie. Bardzo słabo. Serio, widzowie. Czte-, trzy skoki mam, trzy skoki, okej. Nie marnuję ich. Albo dobra, chociaż zmarnuję ten jeden. Bo jeszcze odpadnę. Trzy skoki. Jest! Miałem jeszcze jeden skok. Jeden skok miałem, widzowie, jeszcze. Został mi jeden skok, ale dobra, udało się. Także no. Lecimy. Uff, dobra. Okej, widzowie, Cannon Climb. Tutaj, no, czasami się skacze, ale tu się nie skacze za często, więc myślę, że dam radę jakoś, dobra. Na początku sobie skoczę raz, żeby nie było. No nie, naprawdę musiał mnie akurat walnąć ten mod. Dobra. Nie! Dobra. Ile mam skoków jeszcze? Teraz zmarnowałem jeden, więc mam um, siedem teraz mam. Dobra, uda się, uda się, ja już to widzę. Raczej dobiegnę. Więc mam siedem skoków. Przy okazji zrobię trik. Cyk. Dobra. Zostało mi sześć skoków, więc dużo mi zostało. No i myślę, że łatwo było. Okej, błagam, żeby nie było teraz Laser Tracer, bo na Laser Tracer to nie mam szans dosłownie, widzowie. Gdy, gdy będzie Laser Tracer, to ja nie wiem. To, bo to wtedy nie mam szans praktycznie, bo wiecie, na Laser Tracer się ciągle skacze. Znowu Super Slide. No dobra, próbuję, chociaż no nie będzie to łatwo na pewno. To też w sumie zależy od szczęścia, gdzie się zrespicie, nie? Dobra, zmarnowałem już dwa skoki. Więc mam siedem na razie. siedem skoków mam, dobra. Sześć skoków. Kurde, chciałem próbować... Aj, przelecieć nad tym, dobra. Okej, pięć skoków. Cztery skoki mam, cztery skoki. Ty, jestem pierwszy chyba, trzy skoki mam. Nie, przecież ścignął mnie, błagam, nie. Nie, widzowie, widzieliście to jak blisko. Ja, Jezu, jakie to było bliskie, prawie bym wygrał. No niestety, ale no było naprawdę blisko. Ej, najgorzej, gdy będzie, widzowie, ten, yy, no tam, gdzie się znikają klocki pod tobą i musisz po nich skakać. O kurczę, to będzie słabo. Ale dobra, losujemy następny raz. Uwaga, co będzie?
Uwaga. dziewiętnaście? Nie, dziesięć. Dobra, dziesięć skoków, więc myślę, że jest spoko. Naprawdę fajnie. dziesięć skoków. Okej. Okej, widzowie. Mm, mamy um, kolejną konkurencję. Floor flip. Ile ja miałem skoków? dziesięć. O kurczę, tutaj się dużo skacze bardzo. Dobra. Zmarnowałem dwa skoki, trzy skoki i spadłem. No nie, widzowie. Są jakieś jaja. Ej, ja mam już, już mam... Nie! Widzowie. Chyba przegram. Już mam trzy skoki. Nie, nie ma szans, widzowie. Trzy skoki chyba mam. Jakie mam to? Nie, cztery chyba, nie wiem. Teraz mam trzy, teraz mam dwa. Teraz mam jeden. No i właśnie mam zero skoków. I jak ja mam to zrobić, gdy mam zero skoków? To się da w ogóle to bez skoków zrobić te kostki? Da się. A to jest za takie trudne. Bez skoków to zrobić, no to jest prawie niemożliwe, widzowie. Okej. Jestem. Nie! No nie, widzowie, no nie da się tego zrobić bez skoków. No nie ma szans nawet. Okej. No nie, no widzę. O! Aha. Ej, ale w sumie jest jedna taktyka, którą... Aj, no dobra, nie było szans już, widzowie, niestety nie udało mi się. Aj, no bardzo słabo, ale dobra, no. Próbujemy jeszcze raz. Uwaga. jedenaście, nie, nie sześć, nie sześć, dobra, jedenaście mam, widzowie, uff. Więc lecimy. Okej, widzowie, mamy Paint Splasha, więc fajnie. I lecimy, dobra, ile? jedenaście skoków. Okej, myślę, że się uda teraz. Patrzcie, żeby nie marnować tych skoków. Aha, w sumie i tak straciłem skok. A, dobra, nieważne. Mam dziesięć skoków. dziewięć skoków. O nie, osiem skoków, bo zmarnowałem jeden, dobra. Okej. siedem skoków, sześć, sześć skoków. O nie, zepsułem. pięć skoków, pięć skoków. O nie, ej, to może być, to może mi nie wyjść. cztery skoki. Ale jest jedna taktyka, trzy skoki, o coś takiego właśnie. Dwa skoki mam, dwa skoki, okej. Jeden skok, jeden skok! Dobra, i zero mam skoków. O nie, podskoczyłem, dobra, i tak spadłem. Nie, ej, widzowie, dobra, muszę się zabić, podskoczyłem, ale... Co ja mam zrobić teraz? Da się tutaj... Ty może, nie wiem, jakoś... Ej, nie, no ja tego nie zrobię bez skoków, kurde, widzowie. Dobra, no, nie. Ej, nie było szans. To się... Aj, zepsułem, widzowie, naprawdę. No dobra, przynajmniej mamy jakąś... A nie, nie mamy nagrody. Ale dostanę motkę. Ale dobra, no, musimy jeszcze raz losować. Uwaga.
Dobra, błagam, żeby to była jakaś nie za mała liczba. szesnaście! siedemnaście! To jest chyba, a nie, najwięcej to dziewiętnaście, ale siedemnaście to jest naprawdę sporo. Dlatego dobra. Mm, no jest fajnie, jest fajnie. I myślę, że to będzie ostatnia runda, dlatego... No, szykujcie się widzowie. Okej, coś tu się ten... Nie chcę zacząć, dlatego zagram jeszcze raz. siedemnaście skoków, okej. Dobra widzowie, mamy Humble Stumble. Tu się nie skacze za dużo, więc myślę, że tutaj na luzie mi się uda zakwalifikować. siedemnaście skoków mam, więc dobra. szesnaście już. Okej. Jak skaczę na trampolinie, to się nie liczy, nie? Mam piętnaście, czternaście, trzynaście. Nie, nie. dwanaście, jedenaście, dobra. dziesięć mam, dobra, widzowie. dziewięć, osiem, osiem skoków, siedem, ale dobra, zrobię sobie trik. Dobra, już mi się, już się na stówę zakwalifikuję. Cyk. Udało mi się. Nie wiem, ile mi zostało, ale mi się udało. Dobra. Ja widzę, że ludziom nie idzie, ale dobra, już się praktycznie kończy chyba tak. Dlatego lecimy dalej. Okej, zobaczymy w ogóle. Okej, myślę, że teraz mam w ogóle szansę wygrać, bo siedemnaście skoków to jest naprawdę sporo. Okej, widzowie, mamy Space Race, ym, konkurencja. E, Okej, więc raz, tu się mega dużo skacze w ogóle. Dobra, dwa, trzy, cztery, nie, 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 pięć, nie, spadłem. Grajcie już od nowa, dobra. Sześć, siedem, osiem, dobra. Teraz będzie dziewięć, dziewiąty skok, okej. Dziesiąty. Do, dobrze, że mam siedemnaście, bo ja bym nie dał rady chyba tutaj na innej liczbie, dobra. Um, jedenaście. Ej, nie wiem, czy to się uda. dwanaście. trzynaście. czternaście. O nie, czternaście skoków. Okej. Pokażę, żeby to się udało. Na lewo. czternaście mam, dobra. piętnaście. Uda się, dobra. Mało skoków mi bardzo zostało, widzowie, ale się udało, więc to, to jest najważniejsze, dobra. Uff, więc mamy finał po raz kolejny i ostatni, i po raz ostatni w tym odcinku, ponieważ to jest ostatnia runda i może się uda wygrać mi na tym challenge'u, nie jest to łatwe, co prawda, ale może się uda. Uff. Okej, widzowie, mamy Cannon Climb. Um, może mi się uda, bo w sumie tutaj chyba starczy mi skoków nawet tak normalnie by mi starczyło, więc dobra. Jeden, dwa, Trzy. Dobra. Jestem pierwszy, jestem pierwszy. Cztery. Pięć. Aj. Nie, widzowie, widzowie. Ej, jestem pierwszy. Sześć. Widzowie, widzowie. Jest! Osiem! Jest! Wygrałem, widzowie! Udało mi się wygrać na tym challenge'u. Niewiarygodne. Ja nie wiem, jak ja to zrobiłem. Co się dzieje dzisiaj? Ja, ja to wygrałem. Udało mi się wygrać w tym challenge'u, widzowie, więc mamy wygraną. Kolejną już. I co? Zobaczymy sobie jeszcze turnieje w ogóle. Aha, nie mogę. Już się, już wystartował turniej. A nie, nie wiem. Tournament has not... Aha, nie zostanie wystartowany, co? Oj, na Twitcha wbiłem, nie chciałem, bo weszłem na Twitcha, ale dobra. Widzowie, to będzie koniec tego filmiku, odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Zostawiajcie lajki, no i jeżeli chcecie więcej, jak nie chcecie, to nie musicie oczywiście. No i co, widzimy się na następnych filmach. Siema!